Dziękuję bardzo, pani posłanko. Kolejne pytanie zada pani posłanka Izabela Leszczyna z Klubu Parlamentarnego Platformy Obywatelskiej. Bardzo proszę, pani poseł.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Ja chciałabym zwrócić uwagę na taki edukacyjny aspekt części kapitałowej w naszym systemie emerytalnym. Bo niestety rację miał ksiądz profesor Tischner, kiedy mówił, że spuścizną PRL-u w każdym z nas jest to, co nazywa się homo sovieticus. Czyli no, ten homo sovieticus był niezwykle wyraźnie słyszalny w czasie wystąpienia pani poseł wnioskodawczyni. To jest taki człowiek, który uważa, że państwo powinno dać mu pracę, opiekę socjalną, zapewnić byt, najlepiej dobry przez całe życie. To sprawia, że ludzie przestają się czuć odpowiedzialni za własne życie, za własne zdrowie, a także za własną przyszłość. To jest ogromnie niebezpieczne. I dopiero, pani marszałek, będzie pani łaskawa uciszyć prawą część sali.
Przepraszam bardzo, bardzo proszę umożliwić pani posłance kontynuowanie pytania. Bardzo proszę nie utrudniać wypowiedzi. Bardzo proszę umożliwić kontynuowanie pytania.
I dopiero odprowadzanie składki do otwartych funduszy emerytalnych sprawiło, że Polacy zobaczyli, że tak naprawdę ich emerytura zależy w pewnym stopniu od nich samych.
Bardzo proszę, pani posłanko.
I to jest element edukacyjny niezwykle istotny. Znaczy to człowiek odpowiada za swoje życie. Mało tego, państwo zachowujecie się tak, jakbyście nie wiedzieli, że tylko część tego systemu jest częścią kapitałową, mała, dzisiaj to jest 2,3%, które są w OFE. Cały system, mówił o tym pan poseł Cichoń, jest systemem solidarnościowym, bo jeśli ktoś nie uzbiera sobie minimalnej emerytury, to państwo i tylko państwo jest gwarantem i państwo odpowiada za to, że każdy z nas tę minimalną emeryturę otrzyma. Ja chciałabym jeszcze zadać pytanie panu ministrowi, pytanie dotyczące, wspominała już o tym pani poseł Bańkowska, chciałabym, żeby pan minister powiedział nam, czy toczone są prace takie w rządzie, które by gwarantowały osobom będącym 8, 5 lat przed emeryturą pewne bezpieczeństwo, które by sprawiło, że jeśli będą wahania na giełdzie, to te pieniądze i w wymiarze indywidualnym, ale przypomnę także w wymiarze finansów.